Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób można przygotować majonez z awokado, który jest świetną alternatywą dla tradycyjnego. Dodatkowo można go również użyć jako dipu, który podamy z ulubionymi warzywami. Do jego przygotowania potrzebujemy jedno większe dojrzałe awokado. Ja akurat mam mniejsze, więc użyję około półtorej sztuki. Miąższ przekładam do wyższego naczynia, następnie dodaję jedno ugotowane na twardo jajko, sto gramów jogurtu naturalnego. Całość doprawiam solą oraz pieprzem do smaku. Kolejno będziemy potrzebować jedną połówkę cytryny, z której wyciskamy sok, a także około dwóch łyżek oliwy z oliwek lub oleju lnianego. Całość miksujemy za pomocą blendera żyrafy do uzyskania gładkiej konsystencji. Tak wygląda już gotowy. Jemy od razu lub przechowujemy w lodówce w zamkniętym pojemniku do dwóch dni. Całość możemy jeszcze wzbogacić smakowo o dodatek świeżych ziół. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu. Dziękuję za oglądanie i koniecznie dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie o takiej propozycji.